Nie lada gratka dla miłośników walk rycerskich. W Działdowie odbyły się halowe Mistrzostwa Polski w sportowych walkach rycerskich na miecze soft. Tu pojawia się pytanie, co to są miecze soft? Najlepiej wytłumaczy to Piotr Herkowski z Działdowskiego Bractwa Rycerskiego i Smoczej Szkoły Fechtunku.
Są to e, współczesne, bezpieczne sprzęty do walki na miecz i tarczę. Tego właśnie typu, jak tutaj pokazuję. E, walczą zawodnicy z całej Polski. Mm, Już nawet od lat e, osiemdziesiątych mamy zawodników. E, przyjechało kilkanaście klubów. E, w takiej walce, e, aby z- uzyskać zwycięstwo, e, musimy zadać więcej ciosów celnych w ciało przeciwnika. E, I możemy powiedzieć, że punkty liczymy podobnie jak w boksie, czyli e, celne, silne uderzenie to jest punkt. Mm, Używamy sprzętów ochronnych, bezpiecznych, kasków. E, Tak więc jest to dyscyplina mm, dla każdego, gdzie, gdzie można w dość bezpieczny, bezpieczny sposób e, zacząć jakąś rywalizację z przeciwnikiem.
Wszystkie walki, choć toczone miękkimi mieczami, były bardzo widowiskowe i zacięte. Dla chętnych na rozpoczęcie przygody z taką sztuką walki Działdowska Smocza Szkoła Fechtunku ma konkretną ofertę.
Gdyby ktoś chciał, e, do czego mocno zachęcam, ćwiczyć takie walki, e, to w całej Polsce, a szczególnie u nas w Działdowie, istnieją kluby, gdzie można przyjść i poćwiczyć taką walkę. E, W ciągu zimy e, ćwiczymy e, w klubie Ibiza e, w każdą środę od godziny szesnastej trzydzieści e, do godziny osiemnastej. Można przyjść bez zobowiązań, zobaczyć sobie, jak to wygląda, e, pobawić się e, i myślę, że na pewno powinno się spodobać. Trzeba mieć chęci, ponieważ na początku, wiadomo, ten sprzęt też kosztuje, więc nie zachęcamy do kupna, tylko zachęcamy, żeby każdy mógł przyjść, e, przetestować, powalczyć e, i, i jako klub e, udostępniamy podstawowy sprzęt e, każdemu chętnemu.
Halowe Mistrzostwa Polski w sportowych walkach rycerskich w Działdowie zakończone zostały galą profesjonalnych walk rycerskich.